Jesteśmy tuż po naborach do Akademii M K S-u Ciechanów. Należy podkreślić, że był to ogromny sukces organizacyjny. Do Akademii zapisało się w dniu dzisiejszym około czterdziestu do pięćdziesięciu nowych młodych zawodników. Kolejnym takim ważnym punktem w dniu dzisiejszym była inauguracja nowego projektu Strefa Bramkarza, który okazał się, został bardzo dobrze odebrany, okazał się także dużym sukcesem. Młodzi bramkarze pod skrzydłami Błażeja Kosińskiego oraz Rafała Olszewskiego będą od dzisiaj mieli indywidualne treningi. Chciałbym także tutaj z tego miejsca powiedzieć, że kolejnym inauguracyjnym projektem był projekt Legii Warszawa pod tytułem Szkoła Techniki, w której też nie, mo-, nie można tego ukrywać, współpracujemy wraz z Legią. I, i, i pod, chciałem także podkreślić jeszcze jedną rzecz, już taką ostatnią na, na zakończenie, że widać tą współpracę pomiędzy M K S-em a Legią, gdzie już tylko w dniu dzisiejszym kilku młodych zawodników z przedszkoli Legii zostało zapisanych do nas do Akademii.
Witam Was. Dzisiaj wspólnie z Maćkiem Rogalskim przeprowadziliśmy pierwszą małą grę nowych adeptów szkółki M K S Ciechanów. Miejmy
Cieszymy się, że tak wiele osób dzisiaj przyszło. Liczymy też, że oni ściągną kolejnych, bo fajnie jak, jak młodzież garnie się do sportu, głównie do piłki dla nas oczywiście. Także fajnie, że można było coś już porobić z tymi młodymi chłopakami. Na pewno będą zadowoleni i wrócą tu z dużymi chęciami.
W trakcie naborów w dniu dzisiejszym także rozpoczęliśmy nowy projekt Strefa Bramkarza. Oparty jest na tylko wyłącznie pracy z bramkarzami, ćwiczenia ogólne, kształtujące wyłącznie tylko tą jedną ważną, a nawet najważniejszą pozycję na bramce, a więc zapraszamy tutaj oczywiście wszystkich. Skupiamy się wyłącznie na bramkarzach, więc ja tutaj z Błażejem serdecznie zapraszam wszystkich, którzy chcieliby spróbować, którzy chcieliby zobaczyć, jak taka pozycja bramkarza wygląda, co on musi robić i na czym to wszystko polega.
Jeżeli chodzi o nabór, nabór dziś był prowadzony, ale to nie koniec. Zapraszamy chętne dzieci, które by spró- chciały spróbować gry na tej pozycji. Myślę, że jeżeli chodzi o mnie i o Rafała, zrobimy wszystko, żeby jak najszybciej i jak najlepiej oszlifować te nasze małe diamenty. No i żebyśmy razem mieli z kolegą wspólnych następców w M K S.
Zapraszamy.
Zapraszam.
Wzięliśmy dzisiaj udział w naborach, które organizował M K S Ciechanów wraz ze swoimi zajęciami piłkarskich przedszkoli oraz z nowym projektem piłkarskich szkół techniki. Odbyliśmy dzisiaj właśnie tutaj trening. Zajęcia będą się odbywać w każdą sobotę, zarówno zajęcia przedszkoli, które są dla dzieci w wieku od trzech do siedmiu lat, natomiast zajęcia szkół techniki są dla dzieci od sześciu do czternastego roku życia i serdecznie Państwa na nie zapraszam.